Jan G. niespokojnie chodził od pokoju przez kuchnię i z powrotem. Zdenerwowany wyglądał przez okno i co chwilę spoglądał na zegarek. Wskazówki wskazywały już na godzinę dwudziestą drugą, a jego córki wciąż nie było w domu. To było bardzo dziwne. Iwona zawsze była punktualna i nigdy się nie spóźniała. Do domu miała wrócić po godzinie dziewiętnastej, bo tak kursował autobus z Lubartowa przez Dąbrówkę. Osiemnastolatka wysiadła na przystanku, skąd miała do pokonania około tysiąc pięćset metrów pieszo, zanim znalazłaby się w domu, w pobliskim Bratniku. Z reguły ta trasa zajmowała jej kwadrans, później rozpoczynała swój rytuał, włączając telewizor i z uwagą śledząc losy Natalii Oreiro odgrywającej rolę młodej Rosario w serialu Zbuntowany Anioł. Żyła losami bohaterki i nie chciała przegapić kolejnych odcinków. Dlatego też po szkole wracała wprost do domu. Ale tego styczniowego dnia nie dotarła na czas. Początkowo rodzina nie panikowała. W końcu Iwona to dorosła kobieta, która mogła się z kimś zagadać. Być może ciężkie tego dnia warunki atmosferyczne sprawiły, że autobus nie dojechał na czas, a może w szkole coś wypadło i musiała zostać dłużej. Jednak gdy zegar wybił godzinę dwudziestą drugą i już żaden autobus do Dąbrówki nie dojeżdżał, sprawa zaczęła robić się poważna. Pan Jan wsiadł w samochód i pojechał na przystanek. Stamtąd spenetrował dokładnie trasę, którą jego córka musiałaby pokonać, idąc do domu. Jednak niczego niepokojącego nie zauważył. W tym samym czasie zaniepokojona matka dziewczyny dzwoniła po znajomych córki, chcąc dowiedzieć się czegokolwiek, ale nikt nie umiał pomóc. Po lekcjach młodzież rozeszła się do domów i nikt nie wiedział, gdzie jest Iwona, a z pewnością nie była u żadnej z tych osób. Wtedy ojciec postanowił zadzwonić na komisariat policji w Miechowie, zgłaszając zaginięcie córki. Tak rozpoczęło się śledztwo, które trwało wiele lat i obfitowało w niesamowite zwroty akcji. Śledztwo, które podzieliło społeczeństwo na tych, którzy uważali, że morderca wciąż jest na wolności, i tych, którzy cieszyli się, że sprawca odbywa karę pozbawienia wolności. Ale czy faktycznie za murami zakładu karnego przebywa faktyczny sprawca brutalnego zabójstwa? Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek.
Około godziny drugiej w nocy w Bratniku, gdzie mieszkała Iwona, zaroiło się od radiowozów policji. Do akcji poszukiwawczej włączała się rodzina, sąsiedzi oraz okoliczni mieszkańcy. Część ludzi zebrała się w domu państwa G i odmawiali różaniec w intencji szczęśliwego zakończenia poszukiwań. Nikt nie tracił wiary w to, że dziewczyna wróci do domu cała i zdrowa i wyjaśni powód swojego spóźnienia. Niestety nadzieja prysła dość szybko. Policja dotarła do kierowcy autobusu, którym zazwyczaj wracała Iwona. Doskonale znał ją i wielu innych pasażerów, których codziennie widywał. W takich społecznościach ludzie nie są anonimowi i każdy listonosz czy kierowca autobusu ma o mieszkańcach wiedzę znacznie lepszą niż niejeden dzielnicowy. Kierowca zeznał, że czwartego stycznia dwa tysiące pierwszego roku zabrał z przystanku w Lubartowie między innymi Iwonę G. Dziewczyna zachowywała się spokojnie, nie była przerażona. W dodatku nie podróżowała w towarzystwie jakichś obcych osób. Wszyscy w autobusie byli znani co najmniej z widzenia. Nic niepokojącego nie zwracało uwagi kierowcy. Na przystanku w Dąbrówce dziewczyna wysiadła, zresztą jak zawsze sama. Na przystanku ani w jego okolicy nie było żadnych osób. Nie stał też zaparkowany żaden samochód. Dziewczyna wysiadła, autobus odjechał. Te ustalenia pozwoliły policjantom ograniczyć poszukiwania do terenu pomiędzy przystankiem a miejscem zamieszkania zaginionej. Zatem do sprawdzenia była półtora kilometrowa trasa. Aby nie przegapić żadnego ewentualnego śladu, policja prosi ochotników zaangażowanych w poszukiwania, aby ustawili się w równych odstępach, tworząc sznur i poruszając się powoli do przodu, dokładnie sprawdzali każdy fragment terenu. Gdy ktoś zauważy coś, co wyda mu się podejrzane, wydaje ustalony okrzyk i cała tyraliera staje jak wryta. Tym razem też tak było. Grupa ludzi ustawionych w linie przemierzała las w poszukiwaniu najmniejszego śladu. W pewnym momencie rozległ się przeraźliwy krzyk. Jedna z kobiet zawadziła nogą i omal nie upadła na leżące przed nią zwłoki młodej kobiety. Ofiara była tak zmasakrowana, że ciężko było wskazać, że to Iwona. Ciało znajdowało się około trzydziestu metrów od szosy, mniej więcej w połowie drogi, którą dziewczyna musiała pokonać idąc do domu. Spodnie i bielizna były opuszczone do kostek. To sugerowało jasny motyw zbrodni. Jednak czy aby na pewno tak było i czy morderca nie upozorował zwłok, należało przeprowadzić sekcję.
Dużym utrudnieniem dla śledczych były warunki atmosferyczne. Zalegający i wciąż padający śnieg zatarł wiele śladów, jak chociażby ślady odejścia sprawcy. Wtedy można byłoby ustalić jakiś kierunek, a tymczasem policja nie miała niczego poza ciałem. Być może gdyby wówczas wykorzystano psa tropiącego, sprawa nabrałaby tempa, ale niestety tak się nie stało. Od rana na miejscu zbrodni trwały czynności procesowe. Zabezpieczono ciało do prosektorium i przeprowadzono szczegółowe oględziny miejsca. Według ustaleń wszystko wskazywało na to, że do zabójstwa doszło w miejscu porzucenia ciała. Sprawca musiał jakimś sposobem wciągnąć dziewczynę do lasu, być może zagroził jej jakimś przedmiotem. Wiele wskazywało też na to, że mordercą może być ktoś z mieszkańców wioski lub najbliższej okolicy. Skoro kierowca autobusu zeznał, że nie widział nikogo na przystanku, to znaczy, że sprawca albo czaił się w lesie na swoją ofiarę, wiedząc, że ta będzie wracać do domu sama, albo najechał na moment, kiedy Iwona szła drogą i postanowił zaatakować. Jakby nie było, sprawca doskonale znał teren. Do morderstwa doszło w miejscu, gdzie nie ma żadnych zabudowań. Gdyby zrobił to ktoś przypadkowy, na przykład przejezdny, wówczas nie ryzykowałby wciągnięcia dziewczyny w las, a tym samym pozostawiając swój samochód na jezdni. Wówczas ktoś mógłby go zauważyć i zainteresować się sytuacją. Przejezdny raczej uprowadziłby ofiarę i wykorzystał z dala od drogi, gdzie zapewne dojechałby samochodem. Zatem najbardziej logiczną wydaje się wersja, że sprawca wiedział, obserwował i czekał na Iwonę. Policja, nie mając żadnych tropów, zaczęła typować sprawców. Pierwszym z nich był aktualny chłopak zamordowanej. Funkcjonariusze w jej pokoju odnaleźli pamiętnik. Zwykły zeszyt, w którym Iwona G. codziennie notowała najważniejsze chwile swojego życia. Ostatni wpis, dodany trzeciego stycznia, mówił o tym, że właśnie minęło jedenaście miesięcy i jeden dzień, od kiedy jest w związku. Śledczy postanowili sprawdzić tego chłopaka. Być może on miał powód, żeby zamordować swoją dziewczynę. Przecież z poprzednich podcastów znamy historię, kiedy miłość kończyła się morderstwem, gdy na przykład kobieta zaszła w ciążę. Tym razem jednak tak nie było. Mężczyzna miał niepodważalne alibi na czas morderstwa. Poza tym byli udaną parą, która planowała wspólną przyszłość. Policja postanowiła sprawdzić wszystkich młodych mężczyzn z okolicy. Na wstępie wyselekcjonowano dziesięciu, wśród nich Michała W.
Młody chłopak mieszkał w sąsiednim domu z zamordowaną Iwoną. Znali się od dziecka i dorastali razem. Nigdy nie mieli się ku sobie, a przynajmniej ona nie była zainteresowana bliższą znajomością z sąsiadem, który i tak miał dziewczynę. Sekcja zwłok wyjaśniła, że dziewczyna zginęła od kilku uderzeń w głowę tępym narzędziem o falistym kształcie. Być może kastetem. Ponadto ofiara nie została wykorzystana w klasyczny sposób, a sprawca co najwyżej dotykał obnażonych części ciała. Być może został spłoszony albo warunki atmosferyczne uniemożliwiły mu osiągnięcie celu. Podczas przesłuchania Michał W. wyjaśnił, że tego dnia około godziny siedemnastej pojechał rowerem do swojej ciotki Ireny. Po krótkich odwiedzinach również rowerem pojechał pod sklep, gdzie kupił piwo. Warto dodać, że sklep oddalony jest od miejsca zbrodni około dziewięćset metrów. W sklepie w towarzystwie kolegi i na oczach ekspedientki spędził czas do godziny dziewiętnastej, aż do jego zamknięcia. Później pożegnał się z kolegą i pojechał rowerem do domu. Gdy dotarł na miejsce, zadzwonił z aparatu domowego do swojej dziewczyny i rozmawiał z nią kilkadziesiąt minut. Te zeznania potwierdziło wiele osób, w tym mama zamordowanej Iwony. Zeznała, że faktycznie w tym przedziale czasowym pojechała do sklepu i widziała w nim Michała W., ubranego w czarny golf. Zwróciło to jej uwagę, bo była zima, a on nie miał kurtki. Policja sprawdziła to, co zeznał siedemnastolatek. Faktycznie według bilingów o godzinie dziewiętnastej osiemnaście dzwonił do swojej dziewczyny i rozmawiał z nią ponad dwadzieścia minut. Jednak w poniedziałek ósmego stycznia policja ogłosiła, że mają domniemanego mordercę, który przyznał się do przestępstwa. Był nim Michał W. Do tej pory raczej przeciętny chłopak. Był spokojny, nie wdawał się w żadne konflikty i nie był karany. Z rówieśnikami utrzymywał koleżeńskie stosunki i często bawili się razem na lokalnych dyskotekach lub spędzali czas poza domem. Nic nie wskazywało na to, żeby ten chłopak miał powód, aby pozbawić życia dziewczynę, z którą dzieliło go tylko ogrodzenie. Jednak fakty podawane publicznie były takie, że chłopak przyznał się do winy, a sąd zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu. Ulicami Lubartowa przeszedł Marsz Milczenia, a policja ogłosiła wielki sukces. Cała historia była przedziwna. Rodzice Iwony G. nie dowierzali, że to ich sąsiad jest zabójcą. Przecież był u nich w domu i odprawiał różaniec w jej intencji. Czy byłby aż tak zimnym człowiekiem, aby po zabójstwie przyjść do domu ofiary i się za nią modlić?
Proces w tej sprawie, zakładając, że dowodów byłoby wystarczająco dużo, żeby udowodnić winę, powinien odbyć się błyskawicznie. Ten jednak trwał dwa lata, a domniemany sprawca odwołał wcześniejsze zeznania. Michał W. twierdził, że jest niewinny i nie ma nic wspólnego z morderstwem Iwony. Nie spotkał jej tego dnia i nie było go nawet na miejscu zbrodni. Dlaczego przyznał się do zabójstwa? Według jego wyjaśnień został do tego zmuszony przez śledczych. Ale przedstawiając wszystkie fakty, czy na pewno tak było? Prokurator odpierał zarzuty, bo przecież, co prawda, śledczy rozmawiali z podejrzanym, ale zeznania składał przed prokuratorem w budynku prokuratury. Tam mógł odwołać swoje zeznania i wyjaśnić rozbieżności. Poza tym to Michał W. opowiedział śledczym o szczegółach morderstwa, a sama policja o wielu z tych rzeczy nie wiedziała. Chłopak podczas wizji lokalnej sam wskazał miejsce, w którym zaatakował dziewczynę na szosie, którędy szedł z nią do lasu i w jaki sposób ją zamordował. Wszystkie te wyjaśnienia pokrywały się z późniejszą sekcją zwłok. Wyjaśnił, że narzędziem zbrodni był kastet, który sam wykonał. I faktycznie w mieszkaniu podejrzanego, w jego pokoju policja odnalazła taki przedmiot, choć zabezpieczono go dopiero podczas drugiego przeszukania. Skąd więc Michał W. mógł mieć informacje na temat zbrodni? Można by powiedzieć, że powiedzieli mu o tym sami śledczy, ale oni o wielu szczegółach nawet nie mieli pojęcia. Jednak to wszystko było nieważne w konfrontacji z dowodami obrony. Po pierwsze, wiele osób widziało podejrzanego w sklepie o godzinie dziewiętnastej. Później billing wskazywał na to, że o dziewiętnastej osiemnaście był już w domu i rozmawiał z dziewczyną. Zatem miał osiemnaście minut, żeby pójść w stronę przystanku, zaatakować i zamordować ofiarę, po czym wrócić do domu i zadzwonić. Sąd wykazał, że w tej sprawie nie ma żadnych dowodów, jak chociażby ślady D N A, ślady osmologiczne i żadnych innych dowodów łączących bezpośrednio sprawcę z ofiarą. Po dwóch latach spędzonych w areszcie Michał W. odzyskał wolność. Wrócił do miejscowości, do domu, w którym codziennie widywali go rodzice Iwony. Cała wioska była podzielona. Jedni uważali, że jest winny, bo znał szczegóły, wskazał miejsce porzucenia zwłok i opisał, jak zamordował. Inni twierdzili, że jest niewinny i został wrobiony. Sprawa ostatecznie trafiła do ponownego rozpatrzenia. Tym razem sąd nakazał przeprowadzenie eksperymentu procesowego. Podczas pierwszego procesu uznano, że sprawca nie mógł przejść pieszo dziewięćset metrów, zamordować i wrócić do domu, żeby zadzwonić do dziewczyny. Tylko że podczas zeznań świadków cały czas była mowa o tym, że sprawca poruszał się rowerem. Biegli wyliczyli, że Michał W. mógł zdążyć zamordować w osiemnaście minut.
Eksperyment procesowy wykazał, że dojechanie na miejsce zbrodni w takich warunkach zajęłoby mu około trzy minuty. Tyle samo trwałby powrót do domu. Zatem na morderstwo miałby dwanaście minut. Podczas mowy końcowej sędzia powiedział: może Iwona B. wydawała się mu niedostępna, że nie dla niego. To już wie tylko oskarżony. Tak naprawdę do dziś nie ustalono motywu, jakim mógłby się kierować oskarżony. Podczas drugiego procesu sąd skazał go na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności i mężczyzna właśnie odsiaduje taki wyrok. Ale w tej historii jest jeszcze jedna nieporuszona kwestia. drugiego stycznia dwa tysiące pierwszego roku zaginął Ludomir L., kolega Iwony G. Ona zginęła dwa dni później. Czy osiemnaście minut wystarczyło, żeby pojechać rowerem na miejsce zbrodni, zaatakować, sterroryzować, wciągnąć ofiarę do lasu, rozebrać i zamordować człowieka, a następnie rowerem wrócić do domu, żeby zadzwonić do dziewczyny? osiemnaście minut to mniej więcej tyle, ile trwał ten odcinek. Dziękuję Wam za dzisiejszy podcast. Zapraszam na kolejne, a dziś już się z Wami żegnam. Życzę wszystkim spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.